Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale i dziś zapraszam Was na odpakowanie Konwent Boxa. Tym razem mam dla Was Konwent Boxa prosto z PGA. Tylko i wyłącznie na PGA można było kupić dokładnie taką oto paczkę. No i zerknijmy sobie, co mamy w środku, słuchajcie, uwaga, uwaga. Cóż, słuchajcie, jest w tej paczce? Wow, widzę Batmana. Jeszcze tak by the way, zanim zobaczymy, co jest w środku, kiedyś już odpakowywałem Konwent Boxa i był to Konwent Box prosto z Orange Video Fest, także jeśli nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam do nadrobienia zaległości, a już teraz zobaczmy, co jest w tym boksie. Oczywiście mamy dużo naklejkę Pixel-Box i oprócz tego mamy tak, koszuleczkę. Od niej sobie zaczniemy. Co to jest, słuchajcie, co my tutaj mamy i z czego ona jest? Wow, słuchajcie, to jest Battlefield Hardline. No proszę, proszę. Zobaczcie. Taki jest wzór na koszulce. Bardzo fajny, muszę przyznać. I materiałowo koszulka jest naprawdę świetna. Tutaj jeszcze na rękawku mamy, słuchajcie, napis Battlefield Hardline. Fajnie. Oczywiście koszulka jest w rozmiarze moim. Jest to rozmiar M. Fajnie. Super koszuleczka, naprawdę. Muszę wam przyznać, że bardzo mi się podoba. Fajnie, czyli jest koszulka. Ponadto coś tutaj mamy z Assassin's Creed'a. Co to jest? Wow, Assassin's Creed Altair Keychain, czyli to jest taki breloczek do kluczy z Asasyna. Okej, zobaczmy sobie go. Jak to wygląda i w ogóle. Tak to się prezentuje, wow. Powiem wam szczerze, aha, jest to oczywiście licencjonowane Ubisoft. Powiem wam szczerze, że raczej pasowałby mi breloczek z tym logiem asasynów, ale ten nie jest zły, brelok do kluczy. Odkładamy na bok i lećmy dalej. Co to jest, słuchajcie, co my tutaj mamy? Wow, słuchajcie, ostatnio był ten film, jak to się nazywało? Legion Samobójców. Harley Quinn, właśnie chyba z Legionu Samobójców. Fajnie, to jest, słuchajcie, coś takiego na kable. W poprzednim Konwent Boxie miałem coś takiego z Iron Manem. Super. Harley Quinn, bardzo fajnie. I jeszcze mamy, słuchajcie, wow, coś jeszcze tutaj jest. Co to jest? Star Wars, number one fan. No niestety trochę nietrafiony, bo Star Warsów nie ogarniam, nie oglądam, totalnie mnie nie interesuje, ale jest przypinka. I jeszcze mamy, słuchajcie, figureczkę popową Batmana. W środku już nic nie ma, odkładamy sobie paczkę na bok. I co to jest za figurka? Batman Arkham Asylum. Wow, jeszcze była Harley Quinn, Joker. Fajnie. Ale ten Batman, coś jest z nim nie tak. On świeci w ciemności, czy co? Nie mam pojęcia. Dobra, słuchajcie, zajmijmy się już teraz poszczególnymi rzeczami. W sumie to tylko i wyłącznie tymi dwoma, ponieważ koszuleczką już się zajęliśmy, tą przypinką również, no i breloczkiem do kluczy też, także zajmijmy się tymi figurkami. Najpierw może niech będzie figurka Batmana, także wyjmujemy ją sobie. Wow.
Okej. Figureczka Batmana. Tak ona wygląda, słuchajcie. Dlaczego ten Batman jest taki niebieski, nie mam bladego pojęcia. Ale w każdym razie popowa figurka, oczywiście kręci się głowa. Nie jest to niestety Bubblehead, ale w każdym razie mamy Batmana. Super. Bardzo fajnie. W poprzednim Konwent Boxie miałem Catwoman, także idealnie będzie tutaj do pary. Fajnie, jest Batman. Odkładamy go sobie powiedzmy tutaj i zobaczmy tą Harley Quinn. Tak ona wygląda z bliska. Niestety pewnie trochę mi się zejdzie, zanim dobiorę się do środka, ponieważ jak widzicie jestem taki beznadziejny blister, także widzimy się za moment. Okej, udało mi się już dostać do Harley Quinn, także... Wow, udało się. No i mamy Harley Quinn, zobaczcie, jak ona wygląda. Tutaj oczywiście sobie zawieszamy kabelek i ona tak wisi na takim kabelku. Fajnie. Jest taka Harley Quinn. Cóż tu więcej mówić o tej figurce. Jest całkiem w porządku. Także cóż, odkładamy ją sobie na bok. No i cóż, moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o tego Konwent Boxa. No i cóż, moi drodzy, ten unboxing dobiegł końca. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało, napiszcie, czy byliście na PGA i czy kupiliście sobie takiego Konwent Boxa i co w nim mieliście. Tymczasem jeszcze raz dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach i cześć!